Wejdę do Jego bram z dziękczynieniem w sercu swym, pójdę przed Jego tron z pieśnią chwał. Powiem dziś, że to jest dzień, który sprawił Pan. Wciąż cieszę się, bo radość dał mi Pan. Wejdę do Jego bram z dziękczynieniem w sercu swym, pójdę przed Jego tron z pieśnią chwał. Powiem dziś, że to jest dzień, który sprawił Pan. Wciąż cieszę się, bo radość dał mi Pan. Radość dał mi Pan, radość dał mi Pan. Wciąż cieszę się, bo radość dał mi Pan. Radość dał mi Pan, radość dał mi Pan. Wciąż cieszę się, bo radość dał mi Pan. Wejdę do Jego bram z dziękczynieniem w sercu swym, pójdę przed Jego tron z pieśnią chwał. Powiem dziś, że to jest dzień, który sprawił Pan. Wciąż cieszę się, bo radość dał mi Pan. Radość dał mi Pan, radość dał mi Pan. Wciąż cieszę się, bo radość dał mi Pan. Radość dał mi Pan, radość dał mi Pan. Wciąż cieszę się, bo radość dał mi Pan. Radość dał mi Pan, radość dał mi Pan. Wciąż cieszę się, bo radość dał mi Pan. Radość dał mi Pan, radość dał mi Pan. Wciąż cieszę się, bo radość dał mi Pan.